Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, w Wenusowy Piątek. Zobaczymy sobie dzisiaj jakieś energie, słowa od bratnich dusz, albo od Waszych partnerów, albo jakiejś tam sympatii, czy ewentualnie od osób, z którymi nie macie kontaktu, a w jakiś sposób tam o Was myślą lub y, jak jesteście z kimś, to może nawet są to jakieś takie emocje, słowa niewypowiedziane. Z różnych względów, tak? Różnych blokad, y, wstydu, y, nie wiadomo co. Każdy z nas tutaj y, różne jakieś y, dziwne blokady i tematy ma, więc, y, ale zobaczymy. Dobrze. I wybieramy jeden, dwa i trzy. I jedyneczka. Co chce być tu powiedziane? O, no Twoje piękno jest tak urzekające, że zapominam mrugać. Świetnie. E, dwójeczka. O, jestem zakochany, zakochana w Tobie. Pięknie. I trójeczka. Proszę. Ja i Ty to jest super para. No pięknie. Świetne energie dzisiaj nam wyszły. No pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.